Się zamoczyć.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncharted cztery Kres Złodzieja.
Hej, Nate, zobacz, to chyba nasze wyjście.
Jak pamiętacie, tutaj podróżujemy z Eleną i szukamy Sama.
Zgadza się.
Zaraz musimy jakąś drogę utorować. <clears throat> Mm, tu może być przejście. Tylko że tu jest tak prąd mega silny.
Wow, wow! Prąd jest zdradliwy.
Więc trzeba to inaczej zrobić.
Prąd jest... Musimy znaleźć jakąś inną drogę.
Eee, czekaj. Tu coś jest. Nie, tak to nie przejdziemy.
Hmm. Za wysoko.
Mm, kurde, czekajcie. Tu też nie doskoczę. Tutaj prąd mnie zepchnie. Zrobimy tak. O. Mhm. Nieźle.
Zaczekaj, stanę na belce.
Super, dzięki.
Skocz. Dobrze.
Okej.
Ma za co?
Dzięki! Umiesz wykorzystać swój ciężar. A, to znaczy...
Dobra.
I słusznie!
Jesteśmy teraz tędy.
Jestem na górze. Pomogę ci wejść.
Dobra, Nate, szybko. Dobra, tu jest.
Powinno się udać. Dobra, odsuń się!
Dawaj. No.
No i proszę.
Jest.
Okej, świetnie.
Teraz możemy przejść dalej. A dokładnie tędy.
Zabierzmy to stąd.
Dobra.
Dawaj. Dobra. No i się udało.
Okej.
To idziemy dalej.
Zobacz. Symbol Thomasa Tew.
Więc to jego posiadłość.
Zastępca dowódcy.
No.
Pniemy się po szczeblach hierarchii.
Tu jest przejście. O kurde.
Rany boskie.
No to nieźle.
Dotarliśmy na imprezę.
Czekajcie, o jedną rzecz zrobię. Ułatwienie dostępu. I to, o.
Ale chyba trochę za późno. Hej, Nate. Popatrz tu.
Kolejny symbol. O mój Boże.
Co?
To oni. Elena to piraci, którzy założyli Libertalię. Co się tutaj stało?
Żaden ze mnie kryminolog, ale to chyba trucizna.
Najwyraźniej.
No to co to było? Jakaś samobójcza sekta bogatych piratów? Czy jak?
<laughs> Nie wydaje mi się. To nie w ich stylu.
W imieniu Lorda Avery'ego zapraszam was jutro o zmierzchu do mego domu. Najwyższa pora, by porzucić czcze animozje i zjednać się pod sztandarem Boga i wolności. Podpisano Thomas Tew.
Kogo obstawiasz? Thomasa Tew czy Avery'ego? Wydaje się, że gospodarze nie posprzątali po imprezie.
No, raczej nie popisali się grzecznością.
Okej, czyli ci panowie wzniecili powszechną rebelię i zgarnęli skarb dla siebie. Załatwili kolonistów, ale potem zajęli się sobą. Obstawiam, że była tu niezła jatka. Więc Avery i Tew zaprosili ich tutaj, żeby... Jak to było? E, porzucić czcze animozje.
Porzucić czcze animozje.
Avery uroczyście wznosi toast. Za Boga i wolność! Arr, ahoj i takie tam. Wszyscy biorą łynia, oprócz nich. I w jednej chwili wszystkie skarby Libertalii stają się własnością tej dwójki. Pomyśl, najwięksi piraci w dziejach świata. I wszyscy zginęli. W jednej chwili. Przy tym stole.
To niesamowite.
Ta. Tak mi przykro, ja... Przepraszam.
W porządku. Tak więc, skoro nasi gospodarze są nieobecni w domu Tew...
To odwiedźmy Avery'ego.
Tak. Chodźmy.
Idziemy odwiedzić Avery'ego w takim razie. Jak tak, dla zainteresowanych ktoś może sobie przeczytać. Tu mam notatkę, czy wpis.
Gotowe dla potomności.
Idziemy dalej. W takim razie tu powinno być przejście.
Hej, chodź tędy.
O!
Powoli. Tylko ostrożnie.
O nie! Kurde!
Nic mi nie jest!
Ale się ps- Ale trochę było niebezpiecznie.
Trzymaj się.
Spotkamy się na górze!
Ja nie mogę.
Hej.
Cześć.
Niezłe to było. Myślałem, że już spadnę, że coś źle zrobiłem, kurde.
Armaty.
Kolejne armaty. Zupełnie jak u Tew.
Trucizna jest potężniejsza od armat.
Co?
No wiesz, no bo w końcu otruł to było kiepskie. Wybacz.
Tak, dość marne.
Co? Wchodzimy. Tędy.
Słowo dnia?
O ja.
Ostentacja.
Dlaczego nie zabił Tew? Bo był jego...
Teraz tędy.
Patrz. Zabarykadowali wejście.
Hm.
I zostawili za sobą mnóstwo śladów.
Sprawdźmy, dokąd poszli.
Biorę tą broń na razie. Bo ona może się jeszcze mi przydać.
Huh.
Zdradzają się.
No hej.
Gdzie się podzieli wszyscy najemnicy?
czterdzieści osiem, dobra.
Podejrzana sprawa. Przecież powinni już tu być.
Idziemy dalej.
Zupełnie jakby wyparowani.
Chyba nie sądzisz, że są duchami piratów.
Nawet tak nie żartuj, okej?
Tędy idą.
Hmm. Bingo.
Tutaj nic nie ma. Tu się ślady kończą. To jeżeli tu się ślady kończą, to czy oni szli tędy? Nie, tu nie ma gdzie. Tu by przeszli tędy? To raczej niemożliwe. Tu nic nie ma. Tu jest.
Ślady prowadzą do środka.
Oho.
Niech to zabarykadowane.
Po co się odgrodzili? Nie mów, że...
Coś znaleźli. Pomóż mi to otworzyć.
Dobra.
O. Dawaj. O kurde.
Cholera! Szale!
O nie. Co to jest? Dobra, granat trzeba mu rzucić. Ile tych chłopy jeszcze?
No. Dobra. Dobra.
Nate, to jeszcze nie koniec.
Ale heady, ale heady. Fajna broń, tak szczerze. O, chodźcie. No. No dawaj.
Snajper, padnij!
O. No dawaj.
Nate!
Dawaj.
Zajmiesz się nim?
Kurde, ten shoreline to naprawdę. O kurde. Wszyscy?
Jezu, nic ci nie jest?
Nie.
O Jezus.
Wpadliśmy prosto w ich sidła.
Ta. Otwórzmy te drzwi.
Dobrze, że
Sprawdźmy, co chcieli ukryć.
udało się. Ale było gorąco, nie powiem, że nie.
Okej, spróbujmy. Gotowa?
Aha. Dawaj.
Ty!
O ja.
O, dzień dobry. A to co?
To jest jakiś list. Podpisano Avery.
Serio? To czytaj.
Moi wierni słudzy, na nasz piękny raj padł cień, wobec czego musimy bronić jego bogactw. Zdradliwy Tew zna nasze tajemnice. Musimy działać szybko. Zniszczcie tamę, oczyśćcie New Devon.
Oho.
Aha. I zanieście skarb na statek przez tajne przejście.
Tew i Avery się poróżnili.
<laughs> Dziwisz się?
O, już nie.
Proszę.
Dzięki.
Dzięki.
To my otwórzmy drzwi.
Poszukajmy tego przejścia.
W takim razie. O. Hmm. Teraz to wszystko może być tak naprawdę ruchome.
Nie widzę więcej śladów.
Okej, a więc dokąd poszli?
Przeniknęli przez ścianę? Rozejrzyjmy się.
Tu na górę trzeba wejść. Zobaczyć. O. Mamy skarb. Magolska zastawa stołowa. Nie pytajcie, ile ja skarbów ominąłem. Nie będę się na ten temat wypowiadał. Eee, no to teraz trzeba czegoś poszukać tu. Tu coś jest.
Zapalniczka sama.
Upuścił ją?
Tak, celowo. To, czego szukamy, jest gdzieś w pobliżu.
Na pewno jest stąd jakieś wyjście.
No i dobrze, że celowo.
Może to tajne przejście Avery'ego. Gdzie jest przełącznik?
Te, teraz trzeba szukać przełącznika.
Nate?
Tak? Masz coś?
Chyba tak.
O kurde.
Dobrze, że rozgryźli to za nas.
Jak to zrobiłaś?
Na miejscu Libertalii znalazłam zakrwawiony odcisk palca i wcisnęłam.
Nieźle.
Dobra robota.
I mam nagrywania szesnaście minut, dobra.
Czyli Avery chciał przenieść skarb na statek.
Tak.
Myślisz, że skarb jest jeszcze na...
To schodzimy.
Myślę, że... E, że to już nie ma znaczenia. No i jesteśmy.
Ostrożnie, Nate.
To idziemy. Hmm.
Uważaj na głowę.
Tak.
Dalej nie to idzie.
Ech. O! Zdaje się, że Avery zbudował sobie schronik.
Tak, ciekawe, gdzie to prowadzi.
Zaraz. Aha.
Zaraz się przekonamy.
To miejsce nie wygląda sobie.
Rozdział dziewiętnasty. Upadek Avery'ego. No, nie wygląda to zbyt ciekawie. Tu jest zasypane.
Patrz, świeże ślady. Na pewno szli tędy.
Sporo tu tych śladów. Nie śpieszmy się.
Tu nic nie ma. Nie.
Cholera.
Nie, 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 nie. Jak mam to włączyć?
Nic nie widzę. Elenę.
Proszę bardzo.
O! Działa.
Co to za hałas?
Oho.
A pewnie ludzie Nadine mają słabość do podkładania dynamitu.
Trzeba być idiotą, żeby zrobić to tutaj.
No, mądrzy to oni nie są.
O ja.
Hej, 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 czekaj.
Co jest?
To jakiś rodzaj pułapki?
Eee, tak.
No, już trochę źle skończył.
Samowi i reszcie udało się jakoś przejść.
Jeden.
Spróbujmy pójść ich śladem.
To idziemy. Powoli, pomalutku.
Nie byłoby tak źle, gdyby nie to skrzypienie.
Po prostu nie idź tam, gdzie nie idą ślady.
Że co?
Dobra, udało się.
I relaksu. Uff.
No i...
Elena, spójrz. Ślady kończą się tutaj.
Przejście zawaliło się pewnie tuż za nimi.
No. Czyli musimy iść gdzie indziej. Tu jest. Elena! Chodź tu. No. Mhm. Ale tu jest przejście. Może tutaj coś znajdę jeszcze.
Hej, spróbujmy to usunąć, dobra?
A, jest coś. Aha, dobra. No, dawaj. A, no i... No i...
Znajdziemy inne przejście.
No i lipa, szczerze.
O nie, nie rób mi tego! Cholera.
No nie. Nie mogę odpalić.
No dalej!
No.
Cholera.
I chcę się odpalić.
Hej, masz jeszcze zapalniczkę sama?
Tak, dobra myśl.
Zapal się. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj. Dawaj.
No oczywiście nic nie zostawił. Niech go szlag. Na łodzi kopcił jak smok.
Bez nerwów. Mam jakieś zapałki.
Serio?
Jasne.
A.
Mówisz, masz.
Dobra.
O, sorry. Sekundę.
<laughs> Nieźle.
No cześć.
Tutaj!
A, moja głowa.
Cie.
Tutaj!
O, dobra. Dzięki.
Dzięki, dobrze się przygotowałaś.
Ktoś musiał. Chodź, poszukajmy przejścia.
Ale tu rom... Ej, to wygląda obiecująco. Podsadzić się?
Tak.
Chodź.
Dobra, jest na, jest na razie git.
Okej, no dawaj.
Okej. Chodź na górę.
No. Dobra. Dzięki.
Okej, dzięki.
Uważaj na głowę.
Tak.
Tam nie przejdziemy, wtedy trzeba iść. Niestety.
Ostrożnie.
Wow.
Wow.
Co to ma być?
Widzę, że Nate czyta w moich myślach.
Ręce, które mnie okradły. Wow, Avery nawet nie udawał, że mu nie odbiło.
Nie podoba mi się.
Mnie też. Chodźmy stąd.
Ten chyba.
O, zobacz, Avery zostawił dla nas szubiennicę.
Tu mamy kolejne.
Szubienice.
Co?
Mówi się szubienice.
Jesteś pewna?
Tak.
Cóż, nikt nie lubi mądrali.
Nieźle.
Zaraz, czy to mumia?
Nie! O kurde.
Żyjesz?
A, chyba tak.
Ja nie mogę.
Co to było?
Pułapka. Avery zdecydowanie nie życzył sobie gości.
Kurde.
Okej, patrz pod nogi.
Ja? To ty na to nadepnąłeś.
Dobra, w tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek.
Dobra, więc patrz pod moje nogi.
Dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Cześć.